Witam wszystkich na kanale Enduro Concept Garage. Jesteśmy na Dolnym Śląsku. Motocykl, który widzicie za mną, to Honda C R F czterysta pięćdziesiąt na wtrysku. Motocykl dysponuje naprawdę dużą mocą. Miałem okazję przed chwileczką przyjechać nim tutaj. Jeszcze nie wypróbowałem w pełni jego możliwości, ale uwierzcie mi na słowo, że jest naprawdę mocny. Zresztą być może pamiętacie ten motocykl lub znacie go z kanału Rajski Enduro Team. Postanowiłem, tak jak już mówiłem wcześniej, i pojeździć troszkę tym motocyklem, sprawdzić, przetestować jego możliwości, yy, porównać, jak zachowuje się jego zawieszenie, yy, moment obrotowy i inne parametry, porównać do modelu Honda C R F dwieście pięćdziesiąt X, dużo słabszego modelu, na którym jeżdżę na co dzień. Zresztą jak sami dobrze wiecie. Cóż, szkoda czasu na gadanie. Myślę, że najlepiej będzie przejechać się, nagrać coś i ocenić, jak jeździ się na tym motocyklu.
Jak widzicie, zaczęło padać, więc yy, naszej jazdy to byłby koniec. Natomiast parę słów na temat motocykla, który stoi za mną. Honda C R F czterysta pięćdziesiąt na wtrysku z dwa tysiące dziewiątego roku. Nie mogę powiedzieć złego słowa o tym motocyklu. W porównaniu z dwieście pięćdziesiątką bardzo wyraźnie czuć dużo większą moc. Jeżeli ktoś nie ma przedramion goryla, a ja nie mam, to naprawdę będzie miał mm, problem z utrzymaniem kierownicy. Być może chodzi też o lepsze przygotowanie fizyczne. Na pewno jest to bardzo wymagający motocykl. Z plusów mogę jeszcze powiedzieć to, że na jego korzyść przemawia również zdecydowanie niższa waga niż w porównywanym modelu dwieście pięćdziesiąt X. Ale wiadomo, tam mamy rozrusznik, akumulator i tak dalej. Krótko mówiąc, motocykl lekki, mocny. Jeśli chodzi o charakterystykę silnika, to nie ma tutaj momentu, w którym ten silnik przyspiesza. Ten silnik pracuje zero-jedynkowo. Mamy zamknięty gaz, nie jedzie. Mamy otwarty gaz, mamy już maksa. Także naprawdę na każdym biegu trzeba uważać, bo nawet na piątym biegu bez problemu idzie na koło. I ja tutaj parę razy miałem takie zaskoczenie i parę razy o, o niemal nie skończyło się to wywrotką. Jeżeli po-, poszukujecie mocnego, lekkiego motocykla, to jak najbardziej polecam. Ja pozostaję jednak przy swojej dwieście pięćdziesiątce. Teraz zaprowadzę motocykl do garażu rajskiego i tam przeprowadzimy kontrolę luzów zaworowych, którą pokażę Wam w następnym filmiku. Aha, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie, pytajcie.
Jeśli uznacie, że ten filmik był fajny, to oceniajcie, zapraszam do lajkowania albo do hejtowania, to już pozostawiam Wam. No i co? W tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam i do następnego.